There was a time when you'd be presented with a gold watch in recognition of years of loyal service to your employer.
Niegdyś tradycyjną nagrodą za lata ofiarnej pracy był złoty zegarek.
Today you're more likely to get a personalized memento cast in acrylic.
Dziś najpopularniejsze są okolicznościowe statuetki odlane z akrylu.
Companies and organizations often choose to hand out custom-made acrylic awards to recognize milestones or special achievements.
Firmy i organizacje często zamawiają je, by wręczać jako nagrody w uznaniu zasług lub szczególnych osiągnięć.
These aren't your run-of-the-mill plaques and trophies, but more like artistic sculptures.
To nie są tandetne, produkowane taśmowo trofea, lecz raczej dzieła sztuki, zaprojektowane na specjalne zamówienie i odlane w akrylu.
They're custom designed and cast in high-grade acrylic. In the casting department, workers make acrylic by mixing monomer, a clear liquid chemical, with polymer, a resin powder.
W odlewni pracownicy przygotowują materiał, rozrabiając sproszkowaną żywicę akrylową w specjalnym płynie.
Once cured, this thick white mixture will be crystal clear.
Po zastygnięciu ta gęsta biała masa stanie się krystalicznie przejrzysta.
To make colored acrylic, they add colorants.
Dla uzyskania koloru dodaje się barwniki.
By creatively combining shades, they can even produce special effects, such as a marble or granite.
Łącząc różne odcienie w odpowiedni sposób, można uzyskać efekty specjalne, takie jak imitacja marmuru lub granitu.
To cast simple shapes with straight lines, they use disposable molds made of thick cardboard.
Do odlewania prostych kształtów używa się jednorazowych form z grubej tektury. Ta statuetka ma mieć niebieską podstawę, dlatego do formy najpierw wlano odrobinę niebieskiej masy.
This design calls for a blue base, so they pour blue acrylic to the first fill line. In 2 to 3 hours, the acrylic hardens to a gelatin-like state.
Po 2 godzinach masa jest już dość gęsta, by utrzymać ciężar następnej warstwy, tym razem przejrzystej.
That's solid enough to bear the weight of the next layer, a clear one, which they pour to the next fill line. Now, another 2 or 3 hour wait, until the acrylic can support a decorative object, in this case, a globe.
Po kolejnych 2 godzinach masa może już utrzymać ciężar ozdobnej wstawki, w tym wypadku globusa.
Once they ensure it's properly centered, they pour acrylic to the next fill line and wait 2 to 3 hours again.
Po ustawieniu globusa formę wypełnia się do następnej linii, po czym znów trzeba odczekać 2 do 3 godzin.
Now they apply the client's name and logo printed on acetate and pour the final layer.
Następnie na masie układa się folię z nadrukami i wlewa ostatnią warstwę.
Once that hardens, it's on to the curing department.
Kiedy materiał stężeje, statuetka wędruje do autoklawu, ciśnieniowego pieca, przypominającego nieco wielki szybkowar.
There, workers load the pieces into a pressurized oven called an autoclave. It works like a pressure cooker, forcing out the trapped air bubbles and curing the acrylic until it's rock hard and transparent.
Ciśnienie wyciska ze statuetki pęcherzyki powietrza, a gorąco ścina akryl, który po kilkunastu godzinach jest przejrzysty i twardy jak kamień.
This takes 12 to 15 hours. Metal molds are used to create curved designs like this.
Metalowych form używa się do odlewania bardziej skomplikowanych kształtów.
The factory always casts a piece slightly larger than its final dimensions to allow for shrinkage during the curing process and some loss through sanding.
Wymiary formy zawsze muszą być trochę większe od docelowych wymiarów statuetki. Przy projektowaniu należy uwzględnić kurczliwość akrylu oraz ubytki materiału przy szlifowaniu.
Workers sand each piece 3 times with progressively finer sandpaper to perfect the shape.
Każdy wyrób szlifuje się papierem ściernym dla poprawienia kształtu.
Then to remove the mark the sanding leaves behind, they buff the piece on a cloth-covered wheel.
Następnie rysy usuwa się na kole polerskim.
Then they polish the piece with an even softer wheel.
Ostatni etap to polerowanie na jeszcze bardziej miękkim kole, nadającym akrylowi przyjemny połysk.
This shines the acrylic to a high gloss finish.
When it's not viable to make a mold for a particular shape, they cast a starting shape, then machine it to the final shape.
Czasem zamiast wykonywać formę o pożądanym kształcie, praktycznie jest wykonać odlew wstępny, po czym odpowiednio go obrobić.
To make a sphere, for example, they first cast a cube, then transform the cube into a cylinder, then working one side at a time into a perfect sphere.
Na przykład, żeby wykonać globus, najpierw odlewa się sześcian. Następnie tokarka formuje z niego walec, a potem, tocząc najpierw jedną stronę, potem drugą, idealnie okrągłą kulę.
The automated tooling equipment is all computer-guided for ultimate precision.
Sterowane komputerowo maszyny zapewniają doskonałą precyzję obróbki.
Some designs call for additional artistic features.
Wiele projektów wymaga stosowania dodatkowych elementów ozdobnych.
For example, the factory can print artwork on paper, acetate, or a metal plate, then embed it in the acrylic.
Wytwórnia może na przykład wydrukować rysunek na papierze, folii albo metalowej płytce, a następnie zatopić ją w akrylu.
Another option is to create an opaque image on the surface.
Kolejną opcją jest naniesienie wzoru na powierzchnię.
As we see here, once they finish machining the sphere, they apply tape that's been laser cut into the shape of a world map.
Tutaj gotowa kula została oklejona taśmą, w której laserowo wycięto mapę świata. Po zmatowieniu odsłoniętych fragmentów otrzymujemy globus.
They sandblast the exposed areas, transforming the sphere into a globe. They can also engrave the surface of the piece, or using a special laser beam, etch letters or a design right inside the acrylic.
Wzory i napisy można wycinać mechanicznie albo za pomocą sterowanego komputerowo lasera.
The creative possibilities are endless.
Możliwości są niewyczerpane.
The infinite combinations of shapes, colors, embedded objects, and artistic features make these acrylic awards highly customized and unique.
Nieprzeliczone kombinacje kształtów, kolorów, zatopionych we wnętrzu form i artystycznych wzorów sprawiają, że każde z tych akrylowych trofeów jest jedynym w swoim rodzaju dziełem sztuki.